Co łatwiej znaleźć? Klombo czy lamę? Przekonajmy się. Jak widzicie, ja już jestem pod galerią, a Manoyek w grze. Zaczynamy.
Dobra, Fortnite OG, znalezienie lamy, no trzeba wytężyć sokole oko.
Ja mam czas, a Manoyek nie.
Ty no, stoję, patrzę i powiem wam, jestem w szoku, bo byłem pewien, że już 3 razy znajdę tą lamę.
Twoje zdrówko, ty tam tryharduj, a ja sobie zjem ponczusia.
Nie no, ja riftami już pół mapy zwiedziłem i tutaj nigdzie tego nie ma. No to jest nierealne, żeby tyle tego szukać.
<clears throat> Proszę Państwa, po długiej, ciężkiej podróży dotarliśmy do sklepu LEGO. Zapraszam. I uwaga, uwaga, zestawy Minecraft, Animal Crossing i to co najważniejsze, czyli zestaw Klombo LEGO Fortnite. Proszę bardzo.
Ty, tam jest chyba. Nie wierzę, że ją tak ominąłem.
Czy wy to słyszycie? Czy wy to widzicie? Przecież ten Klombo jest cudowny. Jedziemy składać zestaw LEGO Klombo z Marysią. A Manojku, chodź się dalej.
No mam lamę, mam, znalazłem. Ale zgaduję, że pierwszy to nie jestem.